Siema, siema ludzie, gramy teraz rankingowy. Ty zobacz, ja jestem w srebrze dwa. A co to są dywizje? A srebro dwa to lepiej niż srebro jeden, ta? W lolu chyba nie. A tu chyba tak. Dobra, nieważne. I zaraz muszę skarpety zmienić, bo mi śmierdzą. Ach, to jest kurwa... Życie no, prawdziwe życie. O kurde, soluwa. Oh fuck. Dawno nie grałem soluwy. Pewnie albo przegram do zera. Albo nie. Dobra, sprawdźmy to. Dobra, pierwszy kontakt jak zwykle. Niech piłka tu leci, ja biorę dopalacz. Lecimy, lecimy. Wybite. Ło, ło. <gasps> Kurde, ty, nawet mi dobrze szło. O, ale obrona, ty. Ładnie obronił. A mam stresa. Nie, jeszcze do swojej bramki walnąłem prawie, prawie gola. A dobrze jest. Dawno nie grałem jeden na jeden. Jak długo nie grałem jeden na jeden, to ja się tak stresuję ostro. Ale stres to nic nie daje. Jeszcze bardziej się przegrywa przez stres. <gasps> Popchnąłem go i dzięki temu nie strzelił gola. Dobrze. Może nam się uda. Środkowanie piłki. Uuu, spierdzielamy po nią. Wracamy na bramę, będzie strzelał. Także myślał, obronione. O ty kurwa, ładnie. Ale nie strzelił gola, ale było blisko. Oro. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, zapierd... Nie, jeszcze lagi jebane. Kurwa. Ten koronawirus to tylko grać nie, nie, nie daje. Gol! Uuu! Ale zajebiście mi się udało, ty, nawet nie wiem jak, muszę powtórkę aż obejrzeć. Ja pierdzielę. Dobra. Pierwszy kontakt. Kurwa, zawsze pierwszy kontakt robię praktycznie. O, o. Strzeli gola jak nic. Nie mam szansy już obronić. <laughs> Sam se gola strzeliłem. Yeah! Ale dobrze, chociaż ja, a nie on.
Dobra. Ładnie. Dawaj podopalacz. Dopalacz jest najważniejszy w tej grze. Dobra. Nie wyszło tak jak chciałem. Tak jak planowałem. Teraz też nie. Ale gola i tak mi nie strzeli, ale idiota, o kurwa. Okej, okej. Okay. Było wybite. Obronione. Do tyłu, do tyłu. Co? Nie wiem, co ja na tych lagach robię w ogóle. Niby ten ziomek ma większy ping ode mnie, a... Kurwa, nie ten przycisk. Nie pierdziej, że gola walnę. Nie walnąłem, ale debil. Walnąłem! Uuu, ale jestem dobry. Ja pierdzielę. E, on, on też ma lagi. Wszyscy mają lagi chyba teraz. Bo ja mam płacić za ten internet? Jak mam lagi cały czas? Dobra, dopalacz. <gasps> Ale żem spierdzielił akcję. No, to ładną. Obroniłem? Taki lag. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj! Kurde, ale było blisko. czterdzieści cztery sekundy do końca? Już? I gol! Uhu! Wygrane. Nawet nie wiem, jak mi się to udało, bo na lagach, ale dobra, nieważne.
Ale blisko było, ty. Że mu strzelić gola. Wow, to było ładne. A i tak już chyba nie wygra. No, to było dobre. piętnaście sekund, jak przez te piętnaście sekund on wygra, to znaczy, że jestem słabiakiem ostrym. Ale chyba, chociaż wszystko jest możliwe w tej grze. Nie pierdol, że tak będzie, ja pierdolę, jeszcze gola mi strzelił przez dziesięć sekund ostatnich, kurwa. A ta gra jest spierdolona, ty. A dobra, ważne, że... O kurwa i na lagu i chuj. Lag mnie zniszczył. Tak, na pewno. To jest moja praca. Streaming. Znaczy, nagrywanie. Nie jadę? I tak bym po nią nie jechał. Ja i tylko, i tak bym po nią nie jechał i tylko obiecałem.
Going to need a tune-up after that.
No i niestety on wygrał, a to tylko przez lag. No dobra, do następnego, ludzie. Juuu.